Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry, kochanemu Państwu. Przepraszam, ja muszę tylko, ja muszę, bo 3 dni wstrząsnęły mną lekko. 3 odejścia niespodziewane. Mój kolega Felek Scheinert, może go Państwo pamiętają ze spotkań z balladą, był panem kierownikiem. Świetny aktor Słowackiego. Graliśmy razem w stu. Potem Tadeusz Woźniak od Zegarmistrz Światła Purpurowy go wezwał. No i teraz pan Jerzy Stuhr, mój pedagog ze szkoły teatralnej. No 3 dni z rzędu i takie 3 smutne dni. To tylko tyle. Muszę się z Państwem podzielić, bo szarpnęło mnie tak, że wczoraj jechałem samochodem, jak usłyszałem o śmierci pana Jerzego. No i mało nie wpadłem na drzewo. Proszę Państwa, dobra, przechodzimy w takim razie, jak to niektórzy mówią, do adremu. Małopolska dzisiaj, znaczy wiecie Państwo, Małopolska powinna być sławna głównie z tego, że jest przepiękna, gościnna, cudowna. Natomiast ostatnio jest znana głównie z tego, że odbyło się nie wiadomo ile głosowań w sprawie kandydatury na marszałka Małopolskiego Sejmiku. Burdel tam jest, że proszę siadać. Ale ten burdel sam sobie robi PiS. Sam sobie. To ciekawe, prawda? Ale chyba kwestia polega na tym, że no powolutku trzeba zacząć walczyć o schedę po wielkim wodzu, nie? Laj, la, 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 laj, laj. Laj, la, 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 laj. W Małopolsce pięknie jest, cudna to kraina. Tutaj właśnie wielki PiS kończyć się zaczyna. Jak na dłoni widać to mydlana opera, gdy marszałka do sejmiku zaczęli wybierać. Laj, la, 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 laj, laj. Laj, la, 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 laj. Pomazańcem Jarka był niejaki pan Kmita. Głosowano w przód i w tył, jakby tam był pchlitarg. Przeskoczyli w swym wagonie na sąsiednią półkę i wybrali z zaskoczenia w końcu pana Smułkę. Laj, la, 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 laj, laj. Laj, la, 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 laj.
W związku z tym się zrobił ruch, jak na dworcu zgoła. Odszedł z partii jakiś zuch, wraca Basia Nowak. Każdy swe ambicje ma, gdy odpływa arka, więc puszczają mimo uszu rady pana Jarka. Laj, la, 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 laj, laj. Laj, la, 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 laj. Już autorytarny buc czuje na swej drodze, że za chwilę jako wódz może nie być wodzem. Partia w bilon zmieni się, partie tak już mają. Szkoda tylko, że nam fajfus tyle czasu zajął. Laj, la, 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 laj, laj. Laj, la, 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 laj. Oj, szkoda, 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 szkoda. Ale w ogóle nie szkoda, że dzisiaj już jest 10 lipca. I upał jak jasny pieron. Naprawdę, uważajcie, nie wychodźcie bez potrzeby z domu. Środa jest i imieniny obchodzą Alma, Filip i Amelia, a także Aleksander, Amalberga, Aniela, Antoni, Askaniusz, Bianor, Daniel, Emanuel, Engelbert, January, Leoncjusz, Maurycja, Maurycy, a to nie ten, nie, nie, nie. Nasława, Racimir, Rufina, Rzędziwoj, Samson Sekunda, Sylwan, Witalis i Zacheusz. Najlepsze życzenia wszystkim Państwu składam tą drogą. Przy okazji widzicie, jak ja to muszę czytać, tak, przecież ja się tego nie uczę, ja to czytam awista, jak pięknie to czytam, po prostu nie mylę się wcale. Nietypowe święto dzisiaj jest dzień Nikoli Tesli. Przysłowie, gdy Amelia pogodna, będzie jesień dorodna. Czyli dorodnej jesieni możemy się spodziewać niewątpliwie. Janusz Korczak jest autorem cytatu dnia. Dzieci nie są głupsze od dorosłych, tylko mają mniej doświadczenia. No, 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 tak jest, tak jest, tak jest. Może nie zawsze, ale tak. Natomiast gra półsłówek to Basia Bocian, dzisiaj prawdziwe nazwisko znane redakcji. <laughs> Jak to piszą czasem w internecie, że oplułem ekran, jak mi zapodała to. W związku z moimi przedsionkami migotającymi, rzeczywiście 2 czy 3 tygodnie już tenisa nie uprawiałem całkiem. No, taką grę wymyśliła. Wyparcie tenisa. Wyparłem. Do widzenia Państwu. Dziękuję. Moje uszanowanie. Do jutra.